Dzień dobry Państwu, jest poniedziałek, 22 listopada. Ja nazywam się Jakub Szyszka, witam Państwa serdecznie i zapraszam na geopolityczny przegląd prasy Regionalnego Ośrodka Debaty Międzynarodowej w Rzeszowie, prowadzonego przez Fundację Jagiellońską. Przygotowałem na dzisiejszy przegląd materiały prasowe z ostatniego tygodnia, podsumowujące najważniejsze wydarzenia w Europie i na świecie. Na początek artykuł z najnowszego numeru Gościa Niedzielnego o dość przewrotnie brzmiącym tytule Jeden za wszystkich, nie wszyscy za jednego. Członkostwo w NATO nie gwarantuje nam militarnej pomocy sojuszu w razie realnego zagrożenia. Tak zaczyna się artykuł. No i postawiona tutaj przez autora teza wydaje się być dość kontrowersyjna, dość przewrotna w kontekście tego, do czego przyzwyczailiśmy się traktować Sojusz Północnoatlantycki jako jedną z podstawowych i niezawodnych gwarancji naszego bezpieczeństwa. Jednak, no, jak okazuje się z lektury tekstu, sprawa nieco komplikuje się. Autorem tekstu jest Jacek Dziedzina i jak dowiadujemy się, jest to jedna z takich tez, co do których autor bardzo chciałby się mylić. Nie po to przecież wstępowaliśmy do najpotężniejszego sojuszu wojskowego na świecie, by teraz wątpić w pewność jego gwarancji bezpieczeństwa i skuteczność odstraszania w razie zagrożenia, choćby jednego z członków. A jednak mimo naturalnej potrzeby wiary w tego typu gwarancje, trzeba nieco urealnić natowską zasadę jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. Trzeźwe spojrzenie na realia każe być przynajmniej ostrożnym, z przesadnym optymizmem, jeśli nie całkowicie sceptycznym. No i jak dowiadujemy się dalej, te gwarancje sojusznicze opierają się przede wszystkim na traktacie waszyngtońskim z 1949 roku, będącym niejako konstytucją NATO. I tutaj kluczowy, najczęściej chyba powoływany jest artykuł 5, który stanowi, że strony zgadzają się, że zbrojna napaść na jedną lub więcej z nich w Europie lub Ameryce Północnej będzie uznana za napaść przeciwko nim wszystkim i dlatego zgadzają się, że jeżeli taka napaść zbrojna nastąpi, to każda z nich udzieli pomocy stronie lub stronom napadniętym. Wydaje się brzmieć jednoznacznie, jednak no, pojawia się pewien problem na poziomie definiowania, co tak naprawdę oznacza napaść zbrojna, bowiem kiedy uchwalano ten dokument, przypomnę, 1949 rok, czyli doświadczenia tuż po II wojnie światowej, wyobrażenie o wojnie, o prowadzeniu konfliktów zbrojnych było zgoła odmienne niż teraz. Mamy zapewne gdzieś w pamięci czy w wyobraźni no, przekraczanie granicy przez wrogie wojska, czołgi, naloty, bombardowania. Jednak okazuje się, że przez te lata, przez te ponad pół wieku fenomen prowadzenia wojen znacząco się zmienił, ewoluował i tak naprawdę obecnie pojawia się problem ze zdefiniowaniem, kiedy zaczyna się zbrojna napaść, czy prowadzenie działań hybrydowych, z którymi, jak twierdzą eksperci, mamy do czynienia na wschodniej granicy Polski, jest już napaścią zbrojną, czy jeszcze nie. Czy właśnie testowanie systemu obronnego państwa można uznać za taką napaść, czy nie? Tak na przykład jak rosyjskie samoloty, które nierzadko przecież naruszają przestrzeń lotniczą państw sojuszu, no a jednak nie traktowane jest to w przestrzeni międzynarodowej jako napaść zbrojna. Autor przywołuje tutaj również kazus Półwyspu Krymskiego z 2014 roku. Co prawda mamy na uwadze, że Ukraina nie była wtedy i nadal nie jest członkiem NATO, jednak no, pamiętamy te zielone ludziki i tak naprawdę napaść, zajęcie Półwyspu Krymskiego, które dokonało się bez wystrzału, bez jakichkolwiek walk zbrojnych. Więc no, była cesja terytorialna, Ukraina utraciła część swojego terytorium na rzecz Federacji Rosyjskiej, a jednak trudno tutaj mówić o zbrojnej napaści. Więc gwarancje z Traktatu Północnoatlantyckiego no, wydaje się, że nie są tutaj tak jednoznaczne i być może nie gwarantują bezpieczeństwa tak, jak się do tego przyzwyczailiśmy. Co więcej, w razie zagrożenia decyzji o pomocy nie będzie podejmował ani sekretarz generalny NATO, ani sztab sojuszu w kwaterze głównej w Brukseli, tylko konkretni przywódcy konkretnych państw członkowskich, a przecież część z nich to te same państwa i ci sami przywódcy, którzy na co dzień prowadzą dość przychylną politykę, na przykład z Rosją. Dość wspomnieć chociażby ostatnią politykę Niemiec, opartą o dobre relacje z Rosją, oparte o wzajemne projekty biznesowe, energetyczne, takie jak Nord Stream 2, czy politykę Turcji, która także no, współuczestniczyła w tworzeniu tego kryzysu granicznego poprzez dowożenie uchodźców, migrantów swoimi liniami lotniczymi. I można sobie tutaj zadawać pytanie rzeczywiście o jedność, o solidarność członków sojuszu, co wydawałoby się no, fundamentalnym założeniem. Jak czytamy dalej, artykuł 5 zakłada dobrą wolę pomocy napadniętemu krajowi. Moi koledzy z NATO mówili mi często, że nie jest tak, że jak Polska zostanie napadnięta, to z automatu będą tu przerzucone jakieś dywizje. Pomijając już fakt, że takich planów w istocie nie było, artykuł 5 może być zrealizowany również w ten sposób, że jakiś kraj przyśle nam kilka egzemplarzy broni oraz list dyplomatyczny o treści „Jesteśmy z wami, trzymajcie się”.
Stąd tak ważne są regularne manewry na poważną skalę, ćwiczenie kilkunastu tysięcy żołnierzy, podczas których można się na poziomie operacyjnym koordynować działalność, żeby dowódcy się znali, żeby nasi partnerzy poznawali potencjalny teren przyszłego działania. To z kolei wypowiedź generała Romana Polko, której udzielił kilka lat temu w rozmowie z autorem tekstu. No, cały ten tekst i również wypowiedź generała nie nastrajają zbytnio optymistycznie, jednak pozostaje mieć nadzieję, że ta teza okaże się nietrafiona. Ale z drugiej strony może warto w kontekście tego również postawić w przyszłości na zwiększanie potencjału obronnego, czy również podnoszenie poziomu kultury strategicznej w Polsce, abyśmy nie musieli być skazani wyłącznie na gwarancje sojusznicze, które, jak uczy nas historia, nie zawsze okazują się wiążące, nie zawsze okazują się do końca wiarygodne. Kolejny materiał przygotowany na dzisiaj pochodzi z tygodnika Do Rzeczy i niejako nawiązuje on do poprzedniego materiału. Artykuł nosi tytuł Turkofilia nam szkodzi. Jest to tekst redaktora Witolda Repetowicza, czyli eksperta do spraw Bliskiego Wschodu. I rozwija niejako ten wątek zasygnalizowany we wcześniejszym materiale. Jak czytamy we wstępie, polskie relacje z Turcją budowane są na bajkach dotyczących przeszłości i na niebezpiecznych iluzjach dotyczących przyszłości. Tymczasem Turcja nie ma żadnych oporów przed wrogimi wobec Polski działaniami, jeśli ma w tym akurat swój interes. No jak już wspomniałem, właśnie Turcja była jednym z tych państw, które umożliwiały migrantom z Bliskiego Wschodu tranzyt na teren Białorusi, skąd później szturmowali granicę polską. A mimo to od dłuższego czasu mamy w Polsce sporą grupę osób, również decydentów, którzy stawiają na zbliżenie czy na zacieśnienie relacji z Turcją, co krytykuje w swoim tekście Witold Repetowicz. Zarzuca on, że nasze relacje z Turcją są oparte właśnie na takich romantycznych spojrzeniu na historię, również nieco wyidealizowaną, rzekomo na tym, jakoby Turcja nie uznała rozbiorów Polski, rzekomo chciano budować polskie legiony w Turcji, marząc o tym, że ten kraj odegra taką rolę, jaką kilkadziesiąt lat wcześniej Francja pod rządami Napoleona. Jest to oczywiście nawiązanie do koncepcji Adama Mickiewicza z XIX wieku. Tak naprawdę nic z tego nie wyszło, a Turcja zmusiła naszych dowódców, którzy wstąpili na jej służbę, takich jak na przykład Michał Czajkowski czy Józef Bem, by przeszli na islam. Również wojna krymska nie tylko nie przyniosła Polsce wolności, lecz także brani do niewoli Polacy służący w armii rosyjskiej zamiast do polskiego legionu trafiali na targ niewolników.
Co więcej, życzeniowe myślenie nie zmienia rzeczywistości, tylko tworzy iluzję, która usypia czujność. Przebudzenie może być wówczas równie bolesne jak to, którego doświadczyli twórcy Konstytucji 3 maja, liczący na antyrosyjski sojusz z Prusami. Stosunki rosyjsko-tureckie mają naturę sinusoidalną z cyklicznymi eskalacjami, zawsze jednak poprzedzającymi kolejny układ, a nie prowadzącymi do bezpośredniej konfrontacji. Między innymi w Syrii Turcja wspiera dżihadystów marzących o kolejnych zamachach, takich jak te z 11 września, i nadających dzieciom imiona typu Osama na cześć twórcy Al-Kaidy. Jednak jak dowiadujemy się, kilka lat temu wymyślony został tak zwany Trójkąt Bezpieczeństwa Warszawa, Bukareszt, Ankara, który jakoby miał być trzonem przeciwstawiającym się agresywnym działaniom Rosji. Do niedawna jedynym realnym efektem tego formatu było blokowanie przez Turcję planów obronnych NATO na flance wschodniej. Polska nie zgodziła się na nałożenie przez Unię Europejską sankcji na Turcję w związku z jej działaniami na Morzu Śródziemnym przeciwko Cyprowi i Grecji, choć sami oczekiwaliśmy solidarności Unii w sprawie sankcji na Rosję. Później postanowiliśmy wysłać nasz kontyngent wojskowy do Turcji i do dziś nie wiadomo, co on tam robi. Tymczasem Turcja, odwdzięczając się nam za ów kontyngent, za popieranie jej w sprawie m.in. Cypru i Grecji, wysyłanie strażaków, by gasili lasy, za zakup dronów, co było ogromnym zastrzykiem gotówki dla upadającej tureckiej gospodarki, odgrywa obecnie kluczową rolę w zabezpieczaniu logistycznej strony ataku demograficznego dokonywanego na Polskę przez reżim Aleksandra Łukaszenki. No, warto tutaj jedynie wspomnieć działania polskiej, ale również unijnej dyplomacji z ostatnich tygodni, w których udało się ograniczyć ten przerzut ludzi. Tureckie linie lotnicze zobowiązały się wprowadzić zakaz sprzedaży biletów obywatelom Iraku, Syrii i Jemenu, co było jakimś sukcesem. Jednak no, okazuje się, że te stosunki polsko-tureckie czy budowanie nie zawsze było z korzyścią dla Polski, nie zawsze spotykało się tak z obustronną jakby solidarnością. Jednak, jak twierdzi Witold Repetowicz, niestety lobby turkofilskie jest w Polsce zbyt silne i wątpliwe, by osoby z nim związane straciły swoje posady za promowanie błędnej polityki. Polacy powinni jednak przemyśleć kierunek wakacji w przyszłym roku i to, czy chcą zostawiać swoje pieniądze w kraju, który prowadzi wrogą wobec Polski politykę. Należałoby również wycofać naszych żołnierzy z Turcji i bliżej współpracować z Grecją, która boryka się z takimi samymi problemami jak my. Głównie są to właśnie problemy migracyjne. No, Grecja jest także państwem na zewnętrznej granicy Unii Europejskiej. Kolejny materiał, tym razem opuszczamy Europę, przenosimy się za ocean. Artykuł pochodzi z tygodnika Sieci i Mówi on między innymi o haśle, o sloganie, który zdobył popularność w ostatnim czasie w Stanach Zjednoczonych. Chodzi o hasło Let's go Brandon, czyli dawaj Brandon. Wszystko zaczęło się 2 października w Alabamie po wyścigu samochodowym NASCAR. Zwycięski kierowca Brandon Brown udzielał wywiadu telewizji NBC. Stojący za nim fani coś krzyczeli, skandowali. Reporterka stacji Kelly Stavast uznała, że jest to dawaj Brandon. W rzeczywistości jednak skandowali niezbyt kulturalne hasło pod adresem prezydenta Joe Bidena. Jest to słowo rozpoczynające się na F, nie będę go może cytował na wizji. No i w ten sam sposób to sformułowanie przedostało się do popkultury, również do mediów, jako taka zawoalowana krytyka i wyraz sprzeciwu wobec polityki Joe Bidena. Czytamy między innymi, że republikański kongresmen z Karoliny Południowej nosił maskę z napisem Let's go Brandon podczas posiedzenia Izby Reprezentantów, a teksański senator Ted Cruz pozował z napisem Let's go Brandon na World Series, czyli meczach finałowych amerykańskiej ligi baseballa. Użył go nawet pilot Southwest Airlines podczas lotu z Houston do przepraszam, zmuszając linię lotniczą do wystosowania oficjalnych przeprosin. Demokraci są oburzeni, choć obrażanie prezydenta nie jest niczym nowym w historii USA, a hasła rzucane w ich stronę były w przeszłości zdecydowanie bardziej dosadne. No, warto nawet wspomnieć hejt, krytykę medialną rozpętaną wobec poprzedniego prezydenta Donalda Trumpa, gdzie również zarzucano mu tak nieudolność, populizm, powiązania z Rosją i tutaj ta strona demokratyczna, lewicowo-liberalna jakoś nie przebierała w słowach. No ale to hasło Let's go Brandon tak naprawdę jest tylko chyba przykrywką i takim zewnętrznym wyrazem tego, co się dzieje od dłuższego czasu w Stanach Zjednoczonych, czyli od wzbierającej takiej fali niechęci, niezadowolenia z rządów Joe Bidena, który został zaprzysiężony w styczniu bieżącego roku, tak naprawdę rządzi niespełna rok, a duża część Amerykanów bardzo negatywnie wypowiada się o jego polityce. Według dziennika The Boston Herald demokratów czeka na jesieni przyszłego roku polityczne trzęsienie ziemi, żeby nie powiedzieć tsunami. Ale czy ktokolwiek jest zaskoczony? Biden potyka się o własne nogi, nie kontroluje niczego, nawet własnej partii. Po 10 miesiącach rządzenia balansuje na krawędzi porażki, twierdzi gazeta. Rzeczywiście wewnętrzne spory u demokratów storpedowały ambitny program prezydenta. Dwa pakiety ustaw utknęły w kongresie. Jeden, ten infrastrukturalny, udało mu się w końcu przepchnąć. Drugi natomiast, klimatyczno-społeczny, o nazwie Build Back Better Act, wciąż czeka na głosowanie w Izbie Reprezentantów. Miał on spełnić główne wyborcze obietnice Bidena, ale zderzył się ze sprzeciwem bardziej umiarkowanych demokratów w kongresie, więc rzeczywiście Joe Biden nie może liczyć nawet na pełne poparcie w swoim ugrupowaniu.
Ameryka zmaga się z wysoką inflacją, ale również z kryzysem covidowym i jego następstwami. Na początku tego roku, kiedy coraz więcej Amerykanów było zaszczepionych, demokraci uwierzyli, że koszmar pandemii COVID-19 jest już za nimi. Biden wskazał 4 lipca, czyli Święto Niepodległości, hucznie świętowane w Stanach, jako dzień, w którym Amerykanie będą mogli wrócić już na dobre do normalnego życia. Odejście pandemii w niepamięć miało być wielkim sukcesem prezydenta. Ale potem pojawił się wariant Delta i liczba zakażeń koronawirusem oraz zgonów zaczęła ponownie rosnąć. Do tego doszły inflacja i rosnąca frustracja Amerykanów postępową agendą Partii Demokratycznej. Jak pamiętamy, później w sierpniu doszła spektakularna porażka związana z wycofaniem czy raczej ucieczką wojsk amerykańskich z Afganistanu, za co również odpowiedzialny jest Joe Biden i za co spadła na niego fala krytyki. A w ostatnim czasie mieliśmy między innymi do czynienia z wyborami gubernatorów w niektórych amerykańskich stanach. W Virginii nieoczekiwanie, Virginia, która tradycyjnie uchodzi za stan bardziej demokratyczny, w znaczeniu tam, gdzie demokraci mają tradycyjnie poparcie, nieoczekiwanie gubernatorem Virginii został przedstawiciel republikanów. W New Jersey również stan, gdzie tradycyjnie wygrywali demokraci, bardzo niewiele brakowało i także republikanin wygrałby, więc można odnieść wrażenie, że polityka demokratów nie przynosi sukcesu w Stanach Zjednoczonych, a wręcz frustracja, niezadowolenie społeczeństwa narasta. Spekuluje się wręcz na temat, że Joe Biden nie będzie sprawował urzędu do końca kadencji z uwagi na jego stan zdrowia, na jego wiek, czy na to, jak niektórzy komentatorzy sądzą, nie nadaje się on do wykonywania urzędu prezydenta. A jeśli nawet jakoś dotrwa do końca kadencji, to głównie dzięki temu, że demokraci nie mają innych kart, którymi mogą zagrać, bo wiceprezydent Kamala Harris byłaby jeszcze gorszym wyborem. Dlatego uporczywie utrzymują się pogłoski, że demokraci w prawyborach w 2024 roku postawią na innego kandydata, obecnego sekretarza transportu, a nie właśnie na Harris, która do tej pory spekulowano, że ma być głównym kandydatem. Oczekiwano, że Harris podejmie kroki, by poprawić los migrantów na granicy, ale ona po prostu zniknęła, zaznaczył Fernando Garcia, dyrektor generalnej sieci na rzecz praw człowieka w rozmowie z CNN, a więc również to skrzydło lewicowo-liberalne w Stanach Zjednoczonych nie jest zadowolone z poczynań nowej władzy, co jest bardzo na rękę republikanom. Spekuluje się już w tym momencie na temat, że te wybory gubernatorów, głównie w Virginii, były takim preludium i takim jakby sprawdzianem nastrojów społecznych przed wyborami części kongresu przyszłorocznymi. W przyszłym roku odbędą się wymiana części składu kongresu i przewiduje się, że demokraci mogą stracić większość. No a w 2024 roku kolejne wybory prezydenckie w Stanach i tutaj również przewiduje się, że demokraci mogą stracić władzę. Mówi się coraz głośniej o powrocie Donalda Trumpa lub ewentualnie któregoś z innych polityków Partii Republikańskiej. Tutaj na giełdzie nazwisk pojawia się m.in. Ron DeSantis, obecny gubernator Florydy, czy Glenn Youngkin, właśnie nowo wybrany gubernator Virginii, o którym wspominałem, który dość zaskakiwanie wygrał wybory na gubernatora tego stanu. To tyle materiałów, które przygotowałem dla Państwa w dzisiejszym przeglądzie. Zachęcam oczywiście do śledzenia na bieżąco sytuacji, zarówno w Europie, na naszej wschodniej granicy, jak i na świecie, do zapoznania się również z papierowymi wersjami tygodników. Ja dziękuję Państwu za uwagę, życzę dobrego dnia i udanego tygodnia. Kłaniam się, Jakub Szyszka.